Od początku epidemii koronawirusa w Polsce wszystkie placówki oświatowe pozostają zamknięte. Uczniów obowiązuje zdalne nauczanie. Czy ten sposób edukacji jest skuteczny? A może uczniowie mają coraz większe zaległości? Jeżeli tak, jak je zniwelować? O to zapytamy w dzisiejszym Maratonie Subiektywności.
Za mało y, uczniów y, potrafi się zmobilizować rzeczywiście i na tym etapie wiekowym niestety, ale zdalne nauczanie myślę, że nie ma sensu. No ze względu na to właśnie, że, że ci starsi, młodsi jak najbardziej jeszcze rodzice przypilnują, natomiast ci starsi w wieku gimnazjalnym, licealnym niestety nie mają takiej samodyscypliny wypracowanej, żeby móc w stanie codziennie przerobić jakiś dany materiał.
Wydaje mi się, że nie, że zaległości raczej.
Czyli się pogłębiają, coraz większe są.
No, no.
Twoim zdaniem jak to rozwiązać? Bo jednak ten materiał jakoś muszą przerobić.
No pewnie, nie wiem, no to niech wymyśla coś rząd w takim razie, jak już wymyślił zdalne nauczanie, to niech wymyśla coś innego.
Czyli twoim zdaniem co? Powinni jak najszybciej wrócić do szkoły, żeby te zaległości były jak najmniejsze?
No raczej tak, raczej tak. Myślę, że tak naprawdę wracamy do życia, więc do szkoły też na spokojnie można wrócić.
A dlaczego zdalne nauczanie twoim zdaniem e, no, nie zdaje egzaminu?
No tak samo jak zdalna praca w domu, to nie jest to samo. Ludzie siedzą przed komputerem albo ma- ci, co pracują zdalnie, mają dzieci, to nie jest to samo i tak samo w domu. No te dzieciaki leżą w tych piżamach, tak naprawdę czy ktoś z nich się skupia na tych lekcjach, ściągają na pewno na różnych sprawdzianach, jeśli są im robione, więc nie, wydaje mi się, że to jest średni pomysł, jest, jeśli chodzi o to zdalne nauczanie.
No wie pan, ja z, aż, aż tak bardzo nie jestem wtajemniczona, mam albo dorosłe wnuki, albo malutkie całkiem. Także
Dobrze, to jak dorosłe wnuki skarżą się na zdalne nauczanie, czy są zadowoleni z takiego trybu nauki?
skarżą się.
Co im przeszkadza najbardziej?
To znaczy nie, kontakt, nie mają kontaktu bezpośrednio z nauczycielem en face, jak to się mówi, prawda, czy w klasach, także nie, ma, nie mają tego kontaktu. No i nie jest to, nie jest to tak przekładane, tak jak nauczyciel przekłada w klasie.
Czyli powstają zaległości, tak?
No czasami tak.
Jak pani myśli, jak tej sytuacji zaradzić? Co można zrobić, aby te zaległości były jak najmniejsze albo wcale, żeby ich nie było?
Najlepiej jakby był zlikwidowany koronawirus.
<laughs> No to tak.
Jeżeli jest jedno dziecko w domu, no to okej, tak, jest y, dostęp do tego internetu, a jak jest więcej dzieci, to co wtedy?
I musi mieć komputer jeszcze i dostęp do internetu.
I musi mieć właśnie, i każdy musi być w osobnym pomieszczeniu, więc y, ciężka sytuacja bardzo na pewno.
Pogdybajmy, bo jeżeli mówimy o zdalnym nauczaniu, to nie ma co ukrywać, że dużo osób mówi, że powstają zaległości.
No na pewno.
Jakoś te zaległości dzieci będą musiały nadrobić. Ma pani jakiś, no właśnie, jaki ma pani pomysł na to?
Pewnie w przyszłym roku. <laughs> Nie wiem, no wziąć się do nauki od pierwszego września.
Czyli skumulowany materiał z dwóch roków szkolnych w jednym, tak?
Wie pan co, no nie wiem, nie zastanawiałam się nad tym. Mam dzieci dorosłe, więc już mnie ten problem nie dotyczy, nie? A wnuków też na razie jeszcze nie mam.
Ale,
Będę musiała z dzieci poradzić po prostu jakoś.
ale nie zazdrości pani rodzicom takich uczniów.
No na pewno nie, na pewno nie, bo jeszcze jak jest zdolne dziecko i sobie radzi, tak? To może się odnajdzie w takiej sytuacji, a jak jest dziecko z zaległościami już wcześniejszymi, więc wtedy będzie problem.
Nie mam jeszcze dzieci w tym wieku, żeby się uczyły, ale myślę, że trochę może to być naciągane.
Czyli
Chyba że rodzice siedzą z dziećmi wtedy.
pod jakim kątem naciągane?
No, pamięta pan, jak się uczyliśmy wszyscy, prawda?
Pamiętam te nerwy, gdy wchodził nauczyciel i mówił, czy jest kartku-, kartkówka, czy nie.
Nikt nas nie kontroluje. No właśnie, nikt nas nie kontroluje i
Jasne.
z tego względu tak to może wyglądać.
Powstają pewnie zaległości. Pana zdaniem, w jaki sposób można je zniwelować?
Myślę, że tylko przez y, nadzór rodziców.
Czyli rodzice muszą jeszcze bardziej pilnować swojej pociechy, żeby te maksymalnie skupiały się na nauce w trakcie zdalnego nauczania.
Tak. Oczywiście, no co może być trochę czasem niemożliwe też.
Dzisiejszy temat do łatwych nie należał. Nie ma co ukrywać. Uczniowie, którzy realizują materiał w ramach zdalnego nauczania, mają coraz większe zaległości, ponieważ tego typu edukacja nie jest tak skuteczna jak tradycyjne zajęcia lekcyjne. Jak rozwiązać ten problem? To pytanie jak na razie pozostaje bez odpowiedzi.